Cześć, jesteśmy przedstawicielami firmy FantasyExpo. Ja się nazywam Krzysiek.
Ja, Kamil.
Bardzo nam miło, że wykazaliście takie zainteresowanie sportem i gamingiem i tym, co robimy na co dzień. I właśnie chcielibyśmy odpowiedzieć na wasze pytania, które udzieliliście w social mediach na profilu MobileVikings. Bardzo dziękujemy firmie MobileVikings za zaproszenie. Jakie tam są pytania, Kamil? Słuchajcie, waszym pierwszym pytaniem było dotyczące telewizji. Jesteście zainteresowani tym, czy możemy się spodziewać więcej e-sportu w telewizji? Jak to z tym jest?
Kurczę, no wiemy, że tak, Krzysztof. No sygnały z rynku mówią, że powstają przynajmniej 3 projekty całodobowej telewizji z ramówką e-sportowej. Taki kanał globalnie odpalił ESL, a w Polsce 2 firmy próbują otworzyć i chyba nie możemy za dużo o tym więcej powiedzieć, ale...
A co między innymi to my?
No ale, no widzisz, nie, może nie następne, bo było eSport Now 2016 i pierwszy raz w historii Telewizja Polska transmitowała rozrywki sportowe.
Następne pytanie. <laughs>
No a jak już Telewizja Polska się otwiera, to już teraz wielki.
No były już próby, że i Polsat to robił, i były próby, że TVN to robił, ale chyba w pełni na żywo zrobił to po raz pierwszy wraz z nami TVP. I wyszło to całkiem fajnie. Następne pytanie dotyczyło, czy myślicie, że w przyszłości będą transfery między drużynami za miliony jak w piłce nożnej?
No na razie nie wiemy o kwotach, ale zainteresowanie dużych klubów już się zaczęło. Schalke Nulon firma swoją drużynę w LCS-ach, czyli no tam w tych rozgrywkach o Mistrzostwo Świata w grze League of Legends. Kto to tam się Manchester United z Fnatic kłóci o drużynę Overwatcha, Valencia coś robi. W Turcji wszystkie drużyny sportowe, że tak powiem, są zainteresowane sportem, więc transfery pewno są kwestią miesięcy.
I bardzo jesteście ciekaw tego, czy jak długo spędziliśmy nad jedną grą czasu, jak to u Ciebie, Kamil, było?
Ja mam rekord 52 godziny w grze Lineage 2.
No topowo. Ja czekam na październik na nową część cywilizacji, cywilizację szóstkę, przy której wezmę pewnie tygodniowy urlop, żeby w końcu nad czymś popracować.
Tygodniowy urlop.
Które pytanie teraz weźmiemy? Czy powstaną sportowe reprezentacje narodowe?
Ktoś nie jest na czasie. Są już takie reprezentacje, są nawet mistrzostwa.
No, w tamtym sezonie, w tamtym roku było coś takiego nieoficjalnego, organizowała jedna z platform Mistrzostwa Świata w Counter-Strike to było i tam bodajże Francuzi wygrali.
Tylko wszystko jest nieoficjalne. Dwa już nawet. Tak. A Neo był chyba kapitanem polskiej drużyny, tak?
Po polskiej drużynie był Neo i tam bodajże Michu grał z...
No. Tylko to wszystko jest jeszcze nieoficjalne, nie?
To wszystko nie jest oficjalne, bo przecież to wszystko muszą być oficjalne federacje sportowe stworzone przez Ministerstwo Sportu, stowarzyszenia. W niektórych krajach tak już jest, na przykład we Francji, czy gdzieś tam na końcu Azji, natomiast w Polsce wiemy, że gdzieś tam w Polsce gdzieś nad tym pracują, to jeszcze się tworzy.
No, niektóre państwa przyznały graczom. Amerykanie chyba teraz też dali. Coś kliknąłem.
Coś kliknąłeś, krzesło z naszego ostatniego eventu się pokazało.
Kolejne jest ciekawe. Czy e-sport stał się konkurencją dla zwykłego sportu?
Ja myślę, że jeszcze nie, ale młodzi odbiorcy, konsumenci chyba lepiej, bardziej zjadliwie traktują temat e-sportu.
Znaczy dla mnie e-sport stał się dużą konkurencją dla sportu, bo od kiedy zacząłem pracować we sporcie, to przestałem grać w piłkę nożną, ale myślę, że to bardziej wynika z mojego pracowania.
W sensie oglądać, Krzysztof.
Grać też. <laughs> Kiedyś jeszcze grałem też w rugby, no niestety teraz głównie pracuję we sporcie, więc trochę się stał konkurencją, ale tak
To się będzie rozwijało.
poważnie mówiąc, jeszcze dużo, dużo brakuje do prawdziwego sportu, takiego na miarę piłki nożnej oczywiście, bo patrząc na oglądalność na przykład piłki ręcznej czy tenisa stołowego, to można śmiało powiedzieć, że sport dawno ich wyprzedził, więc kwestia tego, o jakich sportach mówimy, bo pamiętajmy, że Ministerstwo Sportu dość, dość bardziej liberalnie podchodzą, jeżeli jest wysiłek fizyczny w takim sporcie, aniżeli do e-sportu, w którym no wciąż oni nie traktują nas aż tak poważnie, mimo że to poszło na dużo większą, dużo wyższą skalę. Nie?
Czy możliwe jest, aby kiedyś e-sport zawitał na olimpiadzie? No według mnie za kilkanaście, kilkadziesiąt lat to będzie coś normalnego.
Ja liczę na to, że przyszłoroczne World Games, które się odbywa we Wrocławiu, może w jakiś sposób zahaczy o e-sport. Może to będzie pierwszy krok do tego, żeby można było w przyszłości uznać sport elektroniczny jako sport olimpijski, bo event World Games to jest właśnie event dla sportów nie olimpijskich, więc
Tak go reklamujesz, jakbyś coś tam chciał robić.
może zrobimy tam jakieś e-sporty.
Czy profesjonalni zawodnicy są albo będą badani pod kątem dopingu? Te wszystkie pytania są takie sportowe, takie w takim tradycyjnym rozumieniu. Tu chyba nowi fani zadawali pytania.
Słuchajcie, był taki okres czasu, zresztą to już pierwsze słuchy o dopingu we sporcie były w 2005 roku, w 2006 roku.
W 2007 CPL pierwszy sprawdzał chyba.
Tak, oni ogłaszali, że pierwsze badania antydopingowe właśnie będą się odbywać, to już się działo w 2007 roku, tak jest jeden narkotyk, który jest szczególnie używany przez graczy, nie będę go reklamował w tej chwili,
Na A.
natomiast był bardzo często używany ze względu na to, że dużo wyższy poziom skupienia mieli gracze, a jest to szczególnie istotna umiejętność dla każdego pro playera, żeby był tym najlepszym. I jeżeli to zaczął wychodzić, ten temat wrócił w 2014-2015 roku i teraz wszystkie największe organizacje sportowe zaczynają już wyrywkowo badać zawodników na turniejach pod kątem dopingu.
Nawet chyba na SL1 w Kolonii w tamtym roku już badali.
No, to był taki wielki powrót medialny, nie?
A to taki prestiżowy. No.
Dzięki bardzo za pytania. Mamy nadzieję, że mogliśmy Was tym zainteresować. Wpadajcie na nasze eventy, śledźcie nasze portale.